Disy, chcecie te disy? Dobra, tak, chcecie disy, tak? Ale ja widziałem, że tam do disa się dograli w ogóle, nie wiem, jeszcze jakieś dziewczyny. A ja nie wiem, o co chodzi, nie znam tych dziewczyn, w sensie tej jednej.
Dobra, trzeba ją rozjebać za to chodzenie i pierdolenie. E, różowa, chuj ci między cyce. Jaki styl kredyt, dziwko, taki chyba, że wisi za mewkę.
Wisisz za mewkę, no to jest... Nie, nie potwierdzimy tego, nie zaprzeczymy, no nie, więc to jest takie...
Tyle tego przejadłaś, że dziś byś miała na kawalerkę.
Nie wiem tego.
Popalone masz styki, z tego cię właśnie znają na mieście. Nie sądziłam, że tak cię boli, że twój chłopak mi lizał patelnię. Gdyby nie
Jest, liczmy, ile jest o Kacprze Błońskim. Jeden.
chodziło o kasę, to byś dalej miała wyjebane w żabę. Po prostu robisz podkładkę, bo pali się dupa i przegrywasz sprawę. Już na tobie poznała się Bambi, razem z nią też spierdala Francis.
No i podobno nie spierają, tak?
Takie właśnie są skutki wszystkich twoich chujowych akcji. Czekam, aż się skończy dziwko tak szybko jak kończy twój chłopak Kacpi.
Dwa. I że kończy szybko. No to jest normalne, że faceci kończą szybko, tak?
Mogłyśmy być jak koleżanki, wolałaś bif jak Nicki i Cardi. Zostawiłaś swojego zioma, to teraz zostawią cię twoje ziomalki. Nie trzymam języka za zębami, tak jak cesarka nie trzyma straczki. Czekam, aż się skończy dziwko tak szybko jak kończy twój chłopak Kacpi.
No dwa. No trzy w sensie. Teraz.
Mogłyśmy być jak koleżanki, wolałaś bif jak Nicki i Cardi. Zostawiłaś swojego zioma, to teraz zostawią cię twoje ziomalki. Nie trzymam języka za zębami, tak jak cesarka nie trzyma straczki. Szybko spadam współpracę, jak pokażesz prawdziwą siebie. Niepotrzebne mi twoje promo, lepiej zejdź ma to na ziemię. Nie wyszła tobie Zuziula, ta nowa też flopa zajebie. Bo nie może znieść tego, jak ziomalce idzie lepiej od ciebie. Prankujesz ludzi ciążą, później robisz loda z Kacperkiem. Popatrz na mnie i na siebie, kto bardziej wygląda na influencerkę.
No znowu Kacperek.
Zapraszam szmato do tańca, jak chcesz ze mną iść na aferkę. Mam jeszcze kilka asów, a ty już wyszłaś na pozerkę. Czekam, aż się skończy dziwko tak szybko jak kończy twój chłopak Kacpi. Mogłyśmy być jak koleżanki, wolałaś bif jak Nicki i Cardi. Zostawiłaś swojego zioma, to teraz zostawią cię twoje ziomalki. Nie trzymam języka za zębami, tak jak cesarka nie trzyma straczki. Czekam, aż się skończy dziwko tak szybko jak kończy twój chłopak Kacpi. Mogłyśmy być jak koleżanki, wolałaś bif jak Nicki i Cardi. Zostawiłaś
No nie wiem, tu jest strasznie dużo o tym, tym. Tu jest strasznie dużo o tym. O tym Błońskim, a ja nie wiem, no przecież on nie ma, ona nie ma z nim spiny, nie?
swojego zioma, to teraz zostawią cię twoje ziomalki.
W sensie...
Nie trzymam języka
Taki sobie. A tu?
Ej, Agatka, ale z ciebie furiatka. Mam chatę za dwie bańki bez kredytu, a ty co? Co? Rozkładasz nogi w necie, żeby zarobić na prąd. Mam wytwórnię i studio, willę w drodze, a ty co? Co? Masz matę za plecami, a i tak zeszłaś na dno. Ej, Agatka, ale z ciebie wariatka. Moje sprawy z żabą to nie twoja sprawka. Dla niego to ty byłaś tylko zwykła zabawka. Wiem, tęsknisz za czasami, kiedy patelnię to lizał tobie żabka. Buzz down, wszystkie szony z miasta. Jak będzie trzeba, to was po kolei powyjaśniam. Tak, tak. Basta, wszystkim pomówieniom. Nie ma spiny z Bambi, no i po co kłamiesz, laska? Tak, Dwa dni temu napisała w D M fajny wywiad. Czy chce wyjść na bucha, kawę, szamę albo drina? Szacun na zawsze, misia spoko dziewczyna. A w Baila Ela nigdy nie było Francisa Myna. Skończyć to ja mogę ciebie jednym disem. Za fity dla maty sprzedałaś swoją pipę. Nie wyszło z Ilgnarem, nie wyszło z Malikiem. Nic się nie zmieniło, dalej walczysz z bitem. Jesteś nikim, a nie Cardi. Skillem parę leveli niżej niż moje fanki. A jak słucham twoje traczki, to wtedy faktycznie zbieram nie do sraczki.
Oglądałem mecz.
Wow, wow, szmata znowu jest w szoku, że za rok to ja będę influencerką roku. Wow, wow, szmata znowu jest w szoku, że za rok to ona dalej jest łokerką z ofu. Zuzia jak pierdolnie to poskłada na łopatki. Ciekawe,
No nie wiem, y, tutaj odpowiedziała tak, odpowiedziała na dwie, no chyba na wszystko odpowiada, odpowiedziała tak. No nie wiem, ciężko jest w ogóle odpowiedzieć, y, ciężko w ogóle powiedzieć, no nie, <laughs> yy, ciężko jest, no bo tak, nawijanie o tym, że tam jakieś narkotyki, no to skąd my mamy to wiedzieć, no nie wiem, no, tam następny o Błońskim, że kończy w dziesięć sekund, no ale w sumie to co drugi facet kończy w dziesięć sekund, no nie? Jeszcze na Blue Ballsach, no co, chłopak miał Blue Ballsy, to se zjechał, wykorzystał i to... I tyle, no nie? No a tak to nie wiem, no ogólnie to chyba obydwa disy takie sobie. Słabe.
czy za łóżkiem rudej dalej są jej majtki. Prankowałam ciążę, to ty miałaś lepszy plan. Wykorzystać wszystkich w necie S I M razy dwa. Pozujesz to ty ładnie, ale po co ci ten face up? Wygryzła cię bejba, wygryzie cię reszta. Nawijasz to chujowo, ale Dicho wspierał w wersach. Zjadła cię różowa, ta niby pozerka. Mała teraz zobacz, gdzie ty, a gdzie ja. Gdzie? Myślę, że rozumiesz, czemu nie wszedł wspólny track. No. Nie chcę cię deprymować, ale skończył ci się czas. Nie pomoże nawet penis rapera z U S A. O, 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 Agatka.
Oh!
I co ty na to? Powiesz teraz, szmato? O, o, o,
Ten, ten moment jest strasznie dziwny. Tak, oh, oh, oh. W sensie...
o, Agatka. I co ty na to? Powiesz teraz, szmato? O, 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 Agatka. I co ty na to? Powiesz teraz, szmato? O, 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 Agatka.
W sensie, no, lepsze ma chyba Leosia, no nie? W sensie patrzę pod perspektywą disu. No, odpowiedziała na wszystko. No też ogólnie te strzały Agaty to... Fagaty takie... Takie sobie.
I co ty na to? Powiesz teraz, szmato? Fagata, oddaj w końcu mojemu ziomalowi te pięć stów. Naprawdę myślałam, że stać cię na więcej.
Jeszcze drugi, tak? Ale Kotolga to na serio nagrała, czy dla beki, bo ona pisze sama te teksty, a Fagacie Dicho, no gdzie, no gdzie Dicho miałby pisać Fagacie teksty?
Mam nadzieję, że ci się śniłam, że to był pierdolony koszmar, szmato. <laughs> Pra, pa, pa, pa. Słabo ci idzie rap, trzymaj się popowego gówna. Na żadnej płaszczyźnie ty nie możesz się ze mną równać. Mój stan konta teraz to trzy razy twoja dziupla. Zamiast gadać mi o hajsie, to się dziwko lepiej utkaj. Coś dziwnie szybko, szmato zmienia zdanie. Jak to jest diss na ciebie, to jest nagle rapowanie. Jak masz powiedzieć prawdę, to ci ona w gardle staje. Na myśl o fagacie aż się
Nie boję się gier, po prostu mówię to, co, co uważam, no co. No, no Leosia lepszy, no to co.
dławisz na wywiadzie. Gdzie ja mogę wejść, by dziwko ciebie nie wpuścili? To dlatego masz ból dupy o raperów z Ameryki. W głowie masz czarne kutasy i to wcale mnie nie dziwi. Jak seks trwa dziesięć sekund, no to ciężko być szczęśliwym.
No i znowu jest o tym seksie dziesięć sekund, fuck, fuck. Ja też lecę, okej? dziesięć sekund, ja też. Ja też, no nie. To jest takie sp***y w ogóle, to jest bez sensu takie i w ogóle w drugi diss i znowu jest o Błońskim, o co tu chodzi?
Ty ruchasz po mnie, jestem twoją O G. Zatrudnij ghostwritera, bo jak gówno to brzmi, jakby to pisał Błoński. I za szybko skończy, żeby ciebie zdeklasować, wystarczyłby tekst Kotorgi. Przedstawiam wam Family Friendly Leo. W nocy nie śpi, ciągnie trzydniowy melo. Śpiewa do trzynastolatek z mamami pod sceną, a wcześniej dawała dupy polskim raperom. Różnica między nami, że ja z niczym się nie kryję, więc co masz za uszami, więc się brzydzę twoim ryjem. Pierdolenie o pisaniu to lepiej wstać sobie w cipę. Poprzedni diss to pisałam tylko zitem. Mata ci nie dograł jako mata, tylko skute bobo, bo się wstydził swoją ksywkę dać do numeru z tobą. Jak cię tak bardzo ciekawi, kogo Michał ma pod sobą, lepiej popatrz dziwko w górę, bo jestem nad twoją głową. Ty szmato trzymasz wersy, na mnie trzy miesiące, na samą myśl o bifie dostałaś miesiączkę. Ja
Jak ty, no nie, nie, jak...
trzy miesiące na samą myśl o w górę, bo jestem nad twoją głową. Ty szmato trzymasz wersy, na mnie trzy miesiące, na
Trzy miesiące trzyma wersję, jak nagrywała, że przecież, przecież nagrywała nawet chyba, nagrywała chyba nawet, że ona pisze tekst w studiu, no nie, Leosia?
samą myśl o bifie dostałaś miesiączkę. Ja ubrana na czarno i gotowa na twój pogrzeb. Chciałabyś wrócić na szczyt, ale to nie życzeń koncert. Ty jesteś zazdrosna, bo chłopcy mnie chcą. Próbujesz być sexy i nie wychodzi coś. Masz prawie trzydzieści, jak dziecko masz głos. Masz zrobione cycki, które się rozchodzą
Aha, mówiła, że mnie, aha, tak? To nie wiedziałem.
bok. Lepiej zostaw Natalisę, my się trzymamy na serio. To nie jest tak jak u was, że trzyma was mefedron. Ty tego nie zrozumiesz, dla ciebie ważniejszy bankroll. Żebym to ja musiała ci to tłumaczyć, kurwa, wiesz co?
Ten lepszy na pewno, w sensie pod względem słuchania, ten na, na pewno lepszy. Ten na pewno lepszy od tego pierwszego, no nie? W sensie nie pod względem tekstu. Ale w którym, w którym tem disie było, że ma... Yy, nie małem, jestem prawiczkiem. Yy, w którym wersie, w którym disie było to, że yy, yy, Fagata mówiła, że ma cycki na bok. Przecież one obydwie mają cycki na bok, no nie? Chyba. Tak mi się wydaje, zrobione. No właśnie, a cycki ma tak samo zrobione. Fagata nie ma naturalnych. Teraz sobie robiła przecież. Przecież teraz sobie robiła. Patrz. No było w którymś. Że robiła. Kotolgi też mam słuchać. No ale przecież Kotolgi to jest pewnie jakieś pod bekę, no nie? Mm. To jest ona?
Kiedyś skurwysyny muszą się przyznać do pewnych faktów.
A.
Ale co się dzieje?
Robię hajsy, świecę pizdą.
I co się dzieje?
Robię hajsy, świecę pizdą.
Ale co się dzieje?
Wstałam wcześnie rano, nawet nie zjadłam śniadania i dostałam pełno D M, że kotolga wymieniana. Pokłóciły się na noże, jak ja z siostrą to zamiata. To dwie myszki, pod które na siłce maltretuje giata. Nigdy nie będę miała siedzenia jak Fagata, ale chociaż wiem, że wyrzeźbi go moja ciężka praca. Chciałaś deklasację kocimi tekstami, teraz patrz. Mango sześć, siedem, musztarda, ty nie jesteś taf. Jarają mnie autobusy, nie czarne kuta. I tak lubię ciebie słuchać, kiedy nakurwiam przysiady. By się schylać po pieniądze, one leżą jak w Berlinie. By się grzebał mi w Sardynie.
<coughs> sześć siedem połączone z tuf.
Wtedy skurwysyny muszą się przyznać do pewnych faktów.
Mango. No, je, jestem pewny, że jej akurat nikt disu nie pisał.
Robię hajsy, świecę kocimi tekstami.
Hm.
Uczę się grać Fortnite, ty naucz
Ja mówiłem, ja mówiłem Hubertowi, żeby Hubert się dograł do disów.
się trochę klasy. Goofy wersy was dojadą, ja z Krakowa, to coś znaczy.
Dla beki.
Znaczy ze wsi, ale mniejsza, pozdrawiam rolników. Oni troszczą się o plony, by chleb leżał w każdym Lidlu.
Po rolników? What the fuck?
To jest prawdziwy problem ludzki.
Ona połączyła rolników do disu o Fagatę dołącza rolników? Co tu się dzieje? Do, teraz my się dogrywamy. Ej, ej, a w sumie nie wiem, co mam powiedzieć. A w sumie mógłbym rzucać tak jak, ta, jak Agata chyba. No bo, no bo nie wiem, to pierwsze to jest takie słabe, no bo rzuca co, że Kacper się Błoński spuszcza w dziesięć sekund, że narkotyki, a to co skąd to wiedzieć, no nie wiem. Kto to jest kara? Kara to będzie słuchanie tego dla mnie.
Słuchajcie, dziewczyny, gdzie dwie się biją, tam trzecia uczy rapować. Zamknijcie już pizdy i przestańcie się uważać za pępki świata w branży hip-hopowej. Macie zero pokory i zero skilla. Wasze disy, w których wyzywacie się od szmat w co drugim wersie, są na poziomie podstawówki.
To A I?
Jest mi wstyd.
U, pardon, sorry, kur... Myślę, że to naprawdę pierwsze.
Hio. Słuchajcie, dziewczyny, gdzie dwie się biją, tam trzecia uczy rapować. Zamknijcie już pizdy i przestańcie się uważać za pępki świata w branży hip-hopowej. Macie zero pokory i zero skilla. Wasze disy, w których wyzywacie się od szmat w co drugim wersie, są na poziomie podstawówki. Jest mi wstyd. Uuu. Hia. Nasze style to są z innej parafii, dwie debilki się disują, żadna rapować nie potrafi.
No ja, chyba ty nie potrafisz.
Fagata
Dobra, już to jest lepsze.
Nie potrafi. Fagata, ty od mikrofonu lepiej trzymaj kija i pamiętaj, wyjmujesz to z buzi.